Curtiss P czterdzieści, jeden z koni roboczych drugiej wojny światowej. Z naszej, europejskiej perspektywy myśliwiec nieco niedoceniony. Wszak walczył na mniej eksponowanych teatrach wojny. Nie bronił Anglii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku jak Hurricany czy Spitfire'y. Nie walczył z Boeingami B siedemnaście i Liberatorami jak Messerschmitty B F sto dziewięć czy Focke-Wulfy F W sto dziewięćdziesiąt. Nie osłaniał wypraw bombowych w głąb Rzeszy jak Thunderbolty czy Mustangi. Ale zbudowano ich w sumie prawie czternaście tysięcy sztuk, a więc nie dużo mniej niż na przykład Mustangów. Za wyjątkiem wersji P czterdzieści F i L, motorem napędzającym te myśliwce był Allison V siedemnaście dziesięć w różnych wersjach. Miał on jednak swoje ograniczenia. Pojemność, jedynie dwadzieścia osiem litrów, powodowała, że był silnikiem, można by powiedzieć, małolitrażowym. Na przykład niemiecki Daimler-Benz sześćset jeden napędzający Messerschmitty B F sto dziewięć miał sześć litrów pojemności więcej. Z Allisona nie dało się wyciągnąć więcej niż jakieś tysiąc pięćset koni mechanicznych. Z jednej strony było to ograniczenie w podwyższaniu osiągów napędzanych nimi samolotów. Z drugiej strony maszyny takie jak Curtiss P czterdzieści były potrzebne na froncie. Był to myśliwiec relatywnie tani. P pięćdziesiąt jeden Mustang był droższy o ponad dziesięć tysięcy dolarów na sztuce. Jego produkcja była dobrze opanowana i była cała armia pilotów, którzy potrafili na nich walczyć. Dodatkowo jeszcze sojusznicy w programie Lend-Lease bardzo go sobie chwalili i potrzebowali. Skoro nie było możliwości radykalnie zwiększyć mocy silnika, trzeba było odchudzić sam samolot. Pierwsze próby podjęto przy wersji P czterdzieści L, ale nie były one dobre. Zmniejszono na przykład uzbrojenie z sześciu do czterech półcalówek. Ograniczono ilość zabieranego paliwa i amunicji. Zredukowano opancerzenie. Dało to zmniejszenie masy myśliwca o nieco ponad dwieście kilogramów i wzrost prędkości o sześć kilometrów na godzinę. Osiągnięcia więc były praktycznie żadne, a na dodatek w jednostkach bojowych przywracano zredukowane wyposażenie. Dodawano dwa karabiny, zwiększano ilość amunicji. Na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego i czterdziestego trzeciego roku zabrano się w firmie Curtiss za zmniejszenie masy płatowca tak zwaną głową. Tak powstała ostatnia i wybro-, wyprodukowana w największej ilości sztuk wersja P czterdzieści N.
Przeanalizowano, gdzie można zmniejszyć masę bez umniejszania wartości bojowych sam maszyn. Na przykład dotychczas stosowano mosiężne radiatory. Zastąpiono je aluminiowymi. Zmniejszono masę kół podwozia. Zbiorniki zmieniono z metalowych na wykonane z tworzyw sztucznych. Przy okazji poprawiono widoczność z kabiny poprzez radykalną zmianę oszklenia. Od wersji P czterdzieści N pięć samolot ten stracił tak charakterystyczne dla niego owalne oszklenie za odsuwaną limuzyną. Teraz przezroczysta osłona była prostokątna, a odsuwana jej część nie miała ożebrowania. W kwestii uzbrojenia część wersji miała cztery karabiny, a część sześć. A jeszcze inne miały możliwość montażu obu wariantów. W sumie wyprodukowano pięć tysięcy dwieście sztuk myśliwców P czterdzieści N. Tak więc co trzecia P czterdzieści to była właśnie N K. Najpopularniejszym wariantem tej wersji był P czterdzieści N dwadzieścia, którego wyprodukowano ponad półtora tysiąca sztuk. P czterdzieści N latały nad Pacyfikiem, na Śródziemnomorskim Teatrze Działań oraz oczywiście na froncie wschodnim. Z racji choćby na to, że wyprodukowano ich tak dużo, są one popularne także obecnie. Z racji na kształt oszklenia dają możliwość przeróbki na maszyny dwumiejscowe. Także w filmach P czterdzieści N miały swoje pięć minut. To one właśnie broniły hawajskiej bazy w takich filmach jak Tora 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 czy Pearl Harbor. Można je także obecnie spotkać na pokazach lotniczych. Jeśli moja praca podoba Wam się, to proszę o zasubskrybowanie kanału. Da mi to kopa do tworzenia kolejnych filmów. Z racji na to, że N-ki były najpopularniejszymi z P czterdzieści, to przełożyło się na ilość zestawów, które pozwalały na zbudowanie miniatur tych maszyn. W skali jeden do siedemdziesięciu dwóch już w latach sześćdziesiątych pojawił się zestaw monogram. W latach siedemdziesiątych swoje N-ki wypuściła Hasegawa i Matchbox. Na kolejne modele trzeba było nieco poczekać. Na przełomie wieków firma Academy wypuściła dwa bardzo do siebie zbliżone zestawy P czterdzieści E i P czterdzieści M N. Sześć lat później Chińczycy z Hobby Boss wypuścili swój model P czterdzieści N w serii Easy Assembly, a więc model prosty, składający się z kilkunastu części i skierowany do mniej wymagających modelarzy. Ostatni model to już lata dwudzieste obecnego wieku i P czterdzieści N wypuściła wraz z innymi wersjami Warhawków firma Special Hobby. Tak więc mamy wybór, jeśli chcemy zbudować model najpopularniejszego z P czterdzieści.
Ja chciałbym Wam przybliżyć model firmy Academy. Dużą jego zaletą jest cena, nie przekraczająca czterdziestu złotych. Do zakupu zachęca dynamiczny rysunek na pudełku. Myśliwiec siedemdziesiątego czwartego Dywizjonu U S Army Air Force walczy nad Chinami z japońskim myśliwcem Hayabusa. W środku znajdziemy opakowane w osobne torebki dwie nieco większe ramki oraz jedną mniejszą, wszystkie z szarego plastiku. Także osobno zapakowaną ramkę przezroczystą, kalkomanię i instrukcję. Pierwsza ramka to mniejsza, jest dedykowana do zestawu P czterdzieści M N. Zawiera dwie połówki kadłuba i wydechy. Dwie kolejne ramki są uniwersalne dla tego zestawu oraz modelu P czterdzieści E, który został wydany w tym samym czasie. Są na nich zawarte wszystkie pozostałe części potrzebne do zbudowania miniaturki Warhawka. Ramka przezroczysta także jest uniwersalna i zawiera oszklenie praktycznie do wszystkich wersji P czterdzieści. Przyglądając się połówkom kadłuba, zauważymy, że linie podziałowe są wklęsłe i całkiem delikatne. Gdzieniegdzie zaznaczono także nity. Niestety nie posiadam planów w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch, tak więc posłużę się tymi w skali jeden do czterdziestu ośmiu. Widać, że przebieg linii jest kapitalnie prawidłowy i to na kadłubie, jak i na skrzydłach. Wnętrze kabiny ma zaznaczone elementy na burtach, które choć z rzeczywistością nie mają za wiele wspólnego, to jednak trochę wzbogacają ją. Jak już jesteśmy przy pierwszej ramce, to warto rzucić okiem na kolektory wydechowe. Niestety widać na nich szew z łączenia farb. Na statecznikach i skrzydłach zasymulowano ich płócienne pokrycie. Tak jak wcześniej mówiłem, pozostałe dwie ramki są uniwersalne dla zestawów P czterdzieści M N i P czterdzieści E. Tak więc nie wykorzystamy wszystkich elementów na nich zawartych. Elementem charakterystycznym dla wersji N jest na przykład inna niż we wcześniejszych wersjach część kadłuba za kabiną. Mamy ją jako oddzielny element wklejany w połówki kadłuba. Jeśli chcemy wykonać wersję M, to musimy użyć innej części. Wnętrze kabiny to podłoga, płyta za fotelem, sam fotel, niestety dość słabej jakości, wajcha i tablica przyrządów. Jako że osłona kabiny jest dzielona i będzie można wykonać model otwierając kokpit, to wnętrze aż prosi się o wzbogacenie go dodatkami. Pozostałe elementy to śmigło z kołpakiem i charakterystyczne dla P czterdzieści wloty chłodnic pod przednią częścią kadłuba, elementy podwozia i inne.
Uniwersalność wyprasek widać na przykład przy kołach. Mamy ich dwa zestawy z zakrytymi i nie felgami. Producent proponuje nam dwa rodzaje podwieszeń: dodatkowy zbiornik paliwa lub pięćsetfuntową bombę. Oczywiście z elementami podwieszeń. Ramka przezroczysta także jest uniwersalna. Mamy dwa rodzaje oszklenia dla wersji wcześniejszych i P czterdzieści N. Szkło jest niestety nieco za grube i widać, że ma tendencję do soczewkowania. Dużo lepiej prezentują się przezroczyste panele za kabiną przeznaczone do wcześniejszych, klasycznych wersji. Jak na razie model prezentuje się całkiem fajnie. Czy ma więc błędy? <laughs> Ależ oczywiście. Jednym z najbardziej widocznych są płytkie wnęki podwozia, mające mało wspólnego z rzeczywistością. Błędów jest zapewne więcej, choć z racji na uniwersalność zestawu. Nie ukrywam, że nie chciało mi się ich doszukiwać. Instrukcja jest dość charakterystyczna dla zestawów Academy. Na jedenastu rysunkach pokazano całość budowy zestawu. Do tego mamy czarno-białe powtórzenie pudełkowego obrazka, zdjęcia zbudowanego modelu i reklamówki innych zestawów tego producenta. Arkusz kalkomanii jest całkiem spory. Pozwala nam na zbudowanie modelu w trzech malowaniach. Amerykańskiej maszyny z siedemdziesiątego czwartego Dywizjonu z bazy Kwelin w Chinach, datowanej na tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. To ten Warhawk z pudełkowego obrazka. Druga P czterdzieści N to maszyna australijska z osiemdziesiątego Dywizjonu z Nowej Gwinei z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Jej pilotem był lejtnant kolonel G C Alherton. Trzecia propozycja to P czterdzieści M ze słynnego sto dwunastego Dywizjonu R A F z Sycylii z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Amerykanin i Brytyjczyk posiadają charakterystyczną paszczę rekina na kadłubie. Patrząc na kalkomanie w przybliżeniu, zdają się być one dobrze wydrukowane. Nie widać przesunięć, a paszcze rekinów są groźne. Kalkomanie z Academy nie cieszą się niestety dobrą opinią. Są one podobno dość ciężkie w aplikacji. Czy mały P czterdzieści N z Academy jest wart zakupu i budowy? Chyba tak. Zestaw prezentuje się całkiem fajnie, mimo na przykład słabych wnęk podwozia. Ma całkiem bojowe malowania z nieodłącznymi przy P czterdzieści paszczami rekinów. No i cena tego modelu nie jest za wysoka. Mimo upływu ćwierć wieku od jego premiery, chyba warto o nim pomyśleć przy planowaniu modelarskich zakupów.